Cześć, witam na moim kanale. Mam na imię Mateusz i zapraszam na cykl Zabawy ze sprzętem. W tej serii będę sprawdzał, testował i opowiadał o komputerach i innych urządzeniach elektronicznych. Pokażę mało popularne zastosowania tych sprzętów oraz postaram się wytłumaczyć w prosty i logiczny sposób to, co z nimi zrobiłem i zamierzam zrobić w przyszłości. A oto bohater dzisiejszego filmu. Jest to komputer typu nettop lub mówiąc inaczej terminal Fujitsu Futro S900. Komputery tego typu zostały stworzone z myślą o nieskomplikowanych operacjach, takich jak przeglądanie internetu, tworzenie prostych serwerów, np. DNS czy FTP w sieci lokalnej, kasa fiskalna przy wykorzystaniu odpowiedniego oprogramowania, a przy odrobinie wyobraźni może stać się nawet centrum multimedialnym. Natomiast dla zaawansowanego użytkownika pozwoli na korzystanie ze starych programów i peryferiów niewspółpracujących z nowszymi systemami. Zakupiłem ten sprzęt na Allegro za 27 zł. No, patrzyłem na tą ofertę, patrzyłem też na stan wizualny tego terminala. No, spodobał mi się. Nie mogłem przepuścić takiej okazji, tym bardziej, że no, cena była naprawdę atrakcyjna. Aczkolwiek tak sobie pomyślałem, że coś musi być nie tak z tym komputerem, skoro jest dostępny w tej cenie. No ale jednak się myliłem i trafiłem naprawdę na bardzo dobry egzemplarz, no ale z pewnymi brakami. Natomiast o tym trochę później. Obudowa jest w całości metalowa, z wyjątkiem plastikowego przedniego panelu. Do spodu tutaj można przykręcić nóżkę i tutaj z tego co widziałem, postawić ten terminal w pozycji wertykalnej. Na froncie obudowy znajdują się dwa porty USB, wyjście słuchawkowe, wejście mikrofonowe, włącznik podświetlany na biało, dioda pracy dysku, dioda sygnalizująca pracę karty oraz czytnik tzw. smart card, czyli kart inteligentnych, które umożliwiają na przykład dostęp do niektórych zasobów niektórym użytkownikom. Z tyłu obudowy mamy natomiast wejście zasilaczowe, wejście na linkę, dwa porty COM, wyjście DVI, wyjście DisplayPort, cztery porty USB 2.0, port LAN, złącza PS2 na myszkę i klawiaturę, wejście liniowe, zwane też popularnie AUX, wyjście liniowe do podpięcia np. głośników oraz bardzo fajny bajer w postaci wyułamanego wejścia na drugi port LAN, a także mamy tutaj zaślepkę na jedną niskoprofilową kartę. Jak spojrzymy sobie na datasheet tego terminala, można znaleźć na przykład informację o tym, że wchodzi tutaj niskoprofilowa karta graficzna od Nvidii. Natomiast do samego urządzenia sprzedający dorzucił zasilacz oryginalny tego typu.
Teraz momencik. Jest to zasilacz marki Fujitsu o wydajności prądowej 40, przepraszam, nie wydajności, tylko o mocy 40 W, 20 V na 2 A. Wydaje się być oryginalny, chociaż bardzo przypomina te zasilacze od Asusa, no ale nieważne. Odkręcamy sobie teraz jedną śrubkę. Tutaj jest jeszcze miejsce na drugą, natomiast ten terminal tej śrubki nie posiadał. Po odkręceniu tej śrubki i po wysunięciu tej przedniej części jesteśmy w środku terminala. Ciekawostką, która mi się rzuciła zaraz po rozkręceniu tego terminala, jest ten czytnik kart przymocowany na standardowe złącze 9-pinowe USB. Powiem szczerze, pierwszy raz widzę tego typu rozwiązanie w takim sprzęcie. Obok tego jednego złącza mamy drugie złącze na USB, więc łącznie ten terminal posiada aż 8 złącz USB 2.0. Oprócz tego mamy tutaj widoczny dość spory radiator, pod którym mieści się procesor AMD serii G T44R, który rozpędza się do 1,2 GHz. Posiada on wbudowaną kartę graficzną zintegrowaną AMD Radeon HD 6250, który współdzieli z pamięcią RAM 256 MB. Karta graficzna wspiera DirectX 11. Powiem szczerze, nie wiem po co to wsparcie, natomiast sprawdzimy potem, jak to wszystko wygląda. Czy da się tutaj, powiedzmy, pograć jakieś stare gierki. Procesor jest bezpośrednio wlutowany do płyty głównej, więc nie ma tutaj żadnego socketu. Natomiast TDP wynosi 9 W, co jak na sprzęt tej klasy jest to dość dużo. Bliżej przedniego panelu przylutowane są dwa sloty na pamięć RAM SODIMM DDR3, obsługujące maksymalnie 4 GB pamięci o częstotliwości 1066 MHz, tak wyczytałem z dokumentacji, natomiast działa tutaj pamięć o wyższej częstotliwości, o tym troszkę później. Natomiast jest jeszcze tutaj wlutowana karta dźwiękowa. O, może pokażę tutaj z tej strony. Tutaj wlutowana jest karta dźwiękowa od Realteka, model ALC262. Natomiast patrząc tutaj jeszcze na pozostałą część laminatu, mamy standardowe złącze PCI, PCI Express razy 1, złącze mSATA, do którego można podłączyć zarówno dysk twardy, jak i kartę sieciową, ale tą troszeczkę dłuższą, ponieważ mamy tutaj zaczepy plastikowe na przymocowanie tej karty bezpośrednio do płyty, oraz złącze SATA. Ciekawostką jest, że do tego złącza mSATA można podłączyć dysk twardy o maksymalnej pojemności 16 GB, tak wynika z dokumentacji, oraz standardowe złącze oraz standardowy dysk twardy podłączając do złącza SATA, natomiast nie widać nigdzie tutaj złącza zasilania do tego dysku. Już pokazuję tutaj na tej płycie oznaczone jako SATA Power, służy do tego złącze tak jak zasilające dosłownie jak ze stacji dyskietek.
Patrząc też na ogólnie płytę główną, stwierdzam właściwie, że tutaj jest podłączona, że tutaj jest zastosowana wersja uboższa troszkę tej płyty, ponieważ jak widzimy tutaj mamy jedynkę koło portu SATA oraz dwójkę, no i czteropinowe wyjście SATA, więc podejrzewam, że można byłoby tutaj podłączyć nawet dwa dyski oraz w tym miejscu jest 10-pinowe złącze na wyjście cyfrowego audio SPDIF. Tak naprawdę do podłączenia jakiegoś zewnętrznego urządzenia do tego portu, przepraszam, do tych portów i podkręceniu tej zaślepki można dzięki specjalnemu riserowi podłączyć kartę graficzną Nvidia Quadro NVS 300 z pamięcią pół gigabajta, 512 megabajtów. Więc no nie mam akurat takiej karty, natomiast myślę, że jest to dość ciekawe rozwiązanie. Oraz coś, o czym mało użytkowników wie, to jest właśnie miejsce na podłączenie drugiego portu LAN. To jest tak zwane złącze PoE, czyli Power on Internet. Dzięki specjalnej przyłączce przykręcanej śrubką do tego miejsca można włożyć tutaj drugą kartę sieciową, wyłamując też tą blaszkę, która tutaj jest widoczna, no i przez to możemy tutaj zrobić na przykład z tego terminala router. Jak pewnie zauważyliście, czegoś tutaj brakuje. Komputer zakupiłem bez pamięci RAM oraz bez dysku, więc żeby go uruchomić, potrzebuję uzupełnić te podzespoły. Tak się akurat składa, że mam tutaj przy sobie kartę 2-gigową DDR3 o częstotliwości 1333 MHz. Włożymy ją teraz sobie do urządzenia. Dość ciasno tutaj wchodzi. Natomiast dysk twardy tutaj mogłem zastosować właściwie, ponieważ dzięki tym dwóch złączom mam tutaj jakby dwa wyjścia, albo kupić dysk mSATA, co myślę byłoby dobrym wyborem, ponieważ tutaj prędkości przesyłu byłyby dość duże. Natomiast za te same pieniądze, bo patrzyłem, że karta 16 GB kosztuje w okolicach 30-40 zł, mogę kupić za te same pieniądze dysk twardy i zakupiłem właśnie taki dysk 250 giga, 7200 obrotów na SATA 3 marki Toshiba i taki dysk zamontuję tutaj, ale ponieważ nie ma tutaj jakby bezpośrednio miejsca, więc po prostu ten dysk położę w tym miejscu i teraz potrzebuję czegoś, co pozwoli spiąć mi jakby dysk twardy z tym komputerem i przez Allegro zamówiłem taką oto przejściówkę. Tutaj mamy wejście SATA, złapie mi ostrość. Tak, mamy złącze SATA do przesłania danych oraz flop, czyli czteropinowe złącze, a z drugiej strony mamy normalne złącze SATA podpinane bezpośrednio do dysku. Zepnijmy to wszystko razem.
Sam komputer wspiera tutaj SATA 3 prędkości, więc tak naprawdę i dokupiłem też tutaj dysk SATA 3, więc na spokojnie będzie można tutaj uzyskać dość duże prędkości, co jest, myślę, dość dobrym rozwiązaniem, zważywszy na to, że ten procesor, który tutaj jest zbudowany, no niestety zabójczych prędkości on nie osiąga, no ale tego typu sprzęty tym się właśnie charakteryzują, że mają obniżoną pojemność, a właściwie obniżoną wydajność pod konkretne zastosowania, które zresztą wymieniłem na początku. To co, zaraz podepniemy zasilanie, wszystkie kable i za chwilkę ujrzymy ekran startowy. Ok, wszystko ze sobą połączyłem. Widzimy, że terminal się uruchomił, natomiast pierwsze co zaskoczyło mnie to no właśnie, włączył się i zaraz natychmiast wyłączył. No zaskoczyło mnie to na początku. A więc tak, wszystko ze sobą złożyłem. Podłączyłem wszystkie kable od klawiatury, od monitora, kabel zasilający. Internetu jeszcze nie podłączałem. No i chciałem uruchomić ten sprzęt, a sprzęt możemy uruchomić właśnie tym guzikiem. No i patrzcie, uruchamia się. Mamy logo Fujitsu. No i patrzcie, no i działa. A więc tak, podłączyłem teraz zasilanie, no i pierwsza rzecz, która dziwna się stała, to to, że dysk hałasuje. Słychać, jak pracuje, więc zaraz tutaj spróbujemy sprzęt uruchomić. Na dołączonym dysku nie było żadnego systemu operacyjnego, więc przywrócę powiedzmy pierwotną konfigurację i zainstaluję na tym komputerze Windowsa 7 w wersji Embedded Standard z Service Packiem 1, wersja 32-bitowa z uwagi na pamięć RAM. Na pendrive'ie mam przygotowany obraz ISO tego systemu, przygotowany, pobrany prosto ze strony Microsoftu i zrobiony za pomocą Rufusa. Tak więc podłączmy sobie pendrive'a do tego portu. No i sprawdźmy, czy to zażre. No właśnie, to jest ta sytuacja, którą miałem wcześniej. Tak naprawdę, jak pierwszy raz go podłączyłem, końcówka zasilacza była podłączona, wszystkie kable były podłączone, no i niestety, ale komputer się nie uruchamia. Natomiast co ciekawe, jeżeli ja wezmę sobie tą końcówkę zasilacza, o, może ja Wam to pokażę, żebyście też to widzieli. O, ta końcówka zasilacza wchodzi tutaj, natomiast nie może wejść do końca.
O, i teraz komputer się uruchamia poprawnie. Uruchamia nam się terminal, mamy procedurę post i mamy terminal, jesteśmy w BIOSie. Popatrzmy, data jest ustawiona prawidłowo, już ją wcześniej tutaj ustawiałem, choć jest nieprawidłowa. Tutaj patrzę, mamy 11 luty, no nie, data jest niestety nieprawidłowa. Ustawmy ją, a więc jest dobrze. Tak więc tutaj chyba jakieś problemy z życiem ma bateria. Jakby nie patrzeć, ten komputer ma dość zaawansowane opcje, jeżeli chodzi o BIOS. Przede wszystkim widzimy tutaj opcje priorytetowe, jeżeli chodzi o bootowanie. Mamy tutaj podłączony, wykryty nasz dysk twardy, mamy też wykryty nasz pendrive z instalacją Windowsa 7 Embedded. No i możemy też uruchomić sprzęt poprzez kartę sieciową. Ale oczywiście do karty sieciowej nic nie podłączałem, więc w tym momencie przesuńmy kolejność bootowania na początek z pendrive'a, później z dysku twardego i zapiszmy wszystko i mamy od razu już bootowanie prosto z USB. Instalację tego systemu to Wam daruję, natomiast zwrócę uwagę na kilka ważnych aspektów innych niż które są podczas instalacji standardowego Windowsa, który jest dostępny dla użytkownika. Ponieważ systemy embedded są przygotowane z myślą o na przykład wykorzystaniu ich właśnie tak jak wspomniałem, jako kasa fiskalna, czy jako niezobowiązujące, może nie niezobowiązujące, ale jakieś słabsze zadania typu na przykład, może nie tyle kasa fiskalna, bo to też na przykład, ale jako darmowy domowy serwer, więc jakby tej mocy obliczeniowej dużo nie potrzeba. Natomiast patrząc tutaj na sam komputer, widać tutaj diodę pracy pendrive'a oraz diodę pracy dysku. No i mamy. No i mamy tutaj, już mamy okienko instalacyjne. Za chwilkę nam się załaduje cała procedura. Różnica jest zasadnicza. Przede wszystkim na samym początku system jest w wersji angielskiej. To jest ważna sprawa, więc tutaj będę tutaj się kierował, że tak powiem, na ślepo, no ale jakby język jest tutaj dość prosty, więc myślę, że standardową instalację tutaj każdy sobie potrafi przeprowadzić. Nieważne, idziemy teraz do instalacji. Pierwsze co mamy, nie mamy zainstaluj, tylko mamy build an image. Czyli w tym momencie wybieramy opcję tak, jakbyśmy przeszli dalej. No i ciekawostką jest w tym systemie to, że pierwszy ekran, który nam się pojawi, to nie będzie ekran powitalny, nie będzie to ekran wyboru instalacji typu niestandardowa czy uaktualnienie.
Co zresztą zaraz pokażę. Pierwsze co mamy, to oczywiście okienko licencyjne, więc to jest akurat wiadome. I teraz mamy coś, czego wcześniej jakby nie widziałem. Jest to używanie tak zwanego template'u. Template to inaczej można powiedzieć jakby takiego, można powiedzieć wzorca. Można to porównać do opcji znanych z Windowsa 98. W tym wypadku, ponieważ nasz komputer to jest tak zwany Thin Client, czyli mówiąc krótko właśnie terminal, albo mówiąc inaczej też komputer typu nettop. Dzisiaj zainstalujemy opcję Thin Client, który przygotowuje ten komputer tak naprawdę do zainstalowania innego oprogramowania. Natomiast jak widzimy, mamy tutaj przygotowane opcje IA, czyli Industrial Automation. Mamy też opcję minimalnej konfiguracji, czyli dosłownie najbardziej potrzebne składniki systemu zostaną zainstalowane z myślą chociażby o małych kartach mSATA. Możemy też tutaj zainstalować opcję Set Top Box, która służy na przykład, jak sobie podejrzymy, do instalacji tylko i wyłącznie potrzebnych składników do uruchomienia. Set-top box w ogóle to jest urządzenie, które służy do na przykład odtwarzania różnych multimediów typu audio, wideo. Bardzo popularną nazwą na set-top box w Polsce to też jest, może nie tyle w Polsce, ale ogólnie jest dekoder. I taki dekoder STB, czyli właśnie set-top box, no to służy m.in. do oglądania telewizji, ale też do innych funkcji multimedialnych typu nagrywanie czy jakby funkcje EPG. Tutaj możemy sobie oczywiście podejrzeć, co zostanie zainstalowane systemem. De facto tutaj jakby niewiele tutaj się tym wszystkim, de facto te opcje jakby niewiele się różnią, natomiast zobaczmy, w minimalnej konfiguracji mamy tylko jakby 4 foldery, widzimy. Mamy tylko zainstalowany sterownik od pendrive'a, który de facto jest tutaj włożony, Windows Boot, czyli tak naprawdę środowisko potrzebne do uruchomienia systemu, Command Prompt Shell, czyli wiersz poleceń i wsparcie dla powłoki. No i mamy tutaj jeszcze Startup Screens, czyli tak naprawdę te obrazy, które pojawiają się podczas uruchomienia i podczas zamykania komputera, kiedy mamy zamykamy, przepraszam, zapraszamy albo trwa zamykanie. Mamy tutaj zainstalowany dosłownie podstawowy sterownik do uruchomienia komputera. My zajmiemy tutaj się konfiguracją Thin Client. Po wybraniu naszego jakby wzorca, po wybraniu naszej opcji, sprawdźmy tutaj do zainstalowania mamy tutaj wybór języka. To jest akurat nowość, ponieważ w systemach tego typu można zainstalować oprócz tych domyślnych 6 języków, można zainstalować również inne języki, w tym polski. O tym może trochę później. Wybierzmy oczywiście angielski, natomiast czas I klawiaturę wybieram po wybraniu opcji czasu i waluty polskiej. Od razu podstawia nam się tutaj klawiatura polska programisty. Idziemy dalej. No i za chwilkę pojawi nam się okienko wyboru naszej opcji, podsumowanie. Tak, jedyne co tutaj widzimy, nie został wykryty sterownik od karty sieciowej wbudowanej w nasz terminal. Nie będzie to problemem, ponieważ możemy od razu tutaj zmodyfikować sterowniki. Natomiast my instalacją sterowników zajmiemy się po instalacji komputera. Mamy też tutaj zainstalowane opcje typu dostęp zdalny, czyli tak zwany zdalny pulpit. Opcje sieciowe typu chociażby firewall czy łączność bezprzewodowa, więc po zainstalowaniu karty sieciowej bezprzewodowej można się połączyć bezpośrednio z kartą Wi-Fi. Oczywiście mamy też inne urządzenia, przeglądarka oczywiście Microsoft, przeglądarka od Microsoftu Internet Explorer 8, no i wersja językowa angielska. Idziemy dalej. Też nawet pokazuje nam maksymalną, przepraszam, przewidywalną zajętość dysku twardego na około 1,3 GB. Idziemy dalej. I teraz mamy widoczny nasz dysk twardy. Oczywiście sformatujemy go i idziemy dalej. No i dalej instalacja samego systemu przebiega praktycznie tak samo jak w przypadku Windowsa 7, więc wracam do Was po instalacji. Tak w ogóle to podczas instalacji tak dotknąłem tego radiatora i on jest ledwie ciepły. Tak samo tutaj dotykając pamięci RAM, no też są delikatnie ciepłe. Sam dysk twardy oczywiście pracuje cały czas, nie ma z nim jakby najmniejszego problemu. Wiem, że to tutaj jakby wygląda bez ładu i składu, nie ma tutaj jakby miejsca też na przykręcenie tego dysku, więc on po prostu leży sobie luzem, natomiast obok w tej akurat wolnej zatoczce na karty sieciowe, przepraszam, na dodatkowe karty rozszerzeń, nie przeszkadza tutaj komputerowi, więc niech się to tutaj, więc no tutaj po prostu sobie leży, tym bardziej, że to nie jest rozwiązanie jakby, które zostanie na stałe. Tak w ogóle jeszcze to ciepnąłem obudowę, wsunąłem na chwilę pendrive, bo widzę, że ta instalacja trwa już bezpośrednio na dysku. Ciepnąłem tą górną obudowę, no i powiem szczerze, że sam terminal w tym stanie no bardzo mi się podoba. Nowoczesny wygląd, bardzo prosty zresztą, w pozycji horyzontalnej prezentuje się bardzo fajnie, w pozycji wertykalnej również. A tutaj trwa dalej instalacja systemu. No i mamy pierwsze uruchomienie zaraz po zainstalowaniu. Trochę ta instalacja trwała tutaj około 10 minut, jak dobrze widziałem. No i mamy znany obrazek Setup is updating register settings, czyli instalator aktualizuje ustawienia rejestru.
Instalator uruchamia usługi, czyli mamy nie mniej, nie więcej końcówkę instalacji. To jest właśnie po pierwszym resecie kolejny etap instalacji. Już widzimy, że nam się zmieniła delikatnie rozdzielczość na trochę wyższą. No i mamy ten sam etap, który jest przy instalacji Windowsa 7, czyli po pierwszym uruchomieniu kończenie instalacji. No i wracam do Was dosłownie po końcówce, po zainstalowaniu systemu. No i mamy pierwszy ekran tuż po zainstalowaniu systemu. Oczywiście wpiszę tutaj nazwę Futro. Możemy oczywiście wpisać hasło administratorskie. To wiadomo, to są opcje znane bezpośrednio z Windowsa 7. No i tutaj mamy bardzo ważną informację. Tutaj Windows informuje nas, że zainstaluje nam kopię ewaluacyjną, która jest ważna przez 30 dni. Jeżeli okres tego triala upłynie, każdorazowe uruchomienie komputera po tym czasie będzie powodowało jego wyłączenie po każdych 20 minutach. Jeżeli życzymy sobie jakby używanie dalej tego systemu, no to trzeba wpisać po prostu kod licencyjny. Oczywiście my tutaj dajemy next. No i tutaj mamy opcję aktualizacji z Windows Update. Zaznaczmy opcję rekomendowane. No i tutaj wybierzmy, było wybrane chyba wcześniej dobrze, tak, i mamy wybraną dobrze strefę czasową, datę i godzinę. No i Windows kończy ustawienia. No i mamy już zainstalowany w tym momencie Windows Embedded Standard 7, kopia ewaluacyjna, czyli tak jak mówiłem, jest ona dostępna za darmo przez 30 dni, więc no myślę, że w tyle dni na spokojnie będziemy mieli dość dużo czasu na przetestowanie tego systemu. Po zainstalowaniu systemu naszym oczom ukazuje się pulpit znany z Windowsa 7. No nic w sumie tym dziwnego, no bo jądro tego systemu jest oparte no właśnie na siódemce. Popatrzmy sobie na menedżer urządzeń i co widzimy? No pierwsze co to, że nam się delikatnie coś długo ładuje, natomiast widzimy, tak jak przed instalacją mieliśmy informację, że nie jest zainstalowany sterownik do karty internetowej. W tym momencie tutaj podpinam sobie pendrive'a i w tym momencie zainstaluję sobie pierwsze co, no to sterowniki do karty graficznej, ponieważ zobaczmy sobie, mamy tutaj display adapter, mamy standard VGA Graphics Adapter, no tak nie jest. Tak samo popatrzmy sobie jeszcze na kartę dźwiękową, no to nie jest Realtek, tutaj widoczny, no to też trzeba sobie zainstalować. Zobaczmy sobie tutaj, po zainstalowaniu sterowników wracam. Cóż, w trakcie instalacji tutaj oprogramowania sterownika do karty graficznej. Zainstaluję jeszcze ręcznie kartę sieciową i kartę dźwiękową, a resztę uzupełnię programem Driver Booster, który zresztą sobie i tak też zrzuciłem na pendrive'a, więc widzimy się po instalacji wszystkich sterowników. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o sam komputer, no to niestety martwi mnie to, że chociażby sama instalacja Driver Boostera uruchomia się dobre 2-3 minuty, co na chwilę obecną nie zwiastuje nic dobrego, ale poczekajmy, poczekajmy. Mamy tutaj uruchomioną już, po zainstalowaniu oczywiście sterowników do karty graficznej i sieciowej, mamy uruchomiony tutaj pulpit z rozdzielczością Full HD, a więc 1920 na 1080. Martwią mnie tylko te animacje, które bardzo mocno klatkują, natomiast mi się wydaje, że to jest przez właśnie zastosowanie albo zbyt wysokiej rozdzielczości dla tego ekranu, czyli rozdzielczości natywnej, albo słabej wydajności samej karty. Choć nie wykluczam też jednego i drugiego. Zobaczymy zaraz, ile sterowników jeszcze muszę zainstalować. No i tak jak mówiłem, wracam do Was po instalacji.